Szanowni Państwo, list gratulacyjny w imieniu władz miasta i gminy Pasłęk składam panu Zbigniewowi Borysewiczowi. Serdeczne i podziękowanie za pracę trenerską z młodymi i sportowcami, która zaowocowała występem pasłęckich zawodników w reprezentacji Polski na 14. Mistrzostwach Świata Juniorów w Barcelonie i życzę dalszych sukcesów związanych z pracą trenera sportowego Klubu Sportowego i Polonia. I jednocześnie przyznaję panu nagrodę w wysokości 2000 zł. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, pan Rafał Starzyński, list gratulacyjny w imieniu władz miasta i gminy Pasłęk składam panu Rafałowi Starzyńskiemu podziękowanie za pracę trenerską z młodymi i sportowcami, która zaowocowała sukcesami drużyny trampkarzy i juniorów młodszych w rozgrywkach Ligi Okręgowej i życzę dalszych sukcesów związanych z pracą i trenera sportowego Klubu Sportowego i Polonia w Pasłęku. Jednocześnie przyznaję panu nagrodę w wysokości 1500 zł. List gratulacyjny w imieniu władz miasta i gminy Pasłęk składam panu Wojciechowi Witkowskiemu. Serdeczne i podziękowanie za pracę i trenerską, która przynosi wyniki w postaci wygranych konkursów i punktowanych miejsc i Amazonek Młodzieżowego Klubu Sportowego Nenia, startujących w zawodach regionalnych i lokalnych, i życzę dalszych sukcesów związanych z pracą trenerską. Jednocześnie przyznaję panu nagrodę w wysokości 1500 zł. Gratuluję panu.